Dzień dobry wieczór, kochany człowieku, witaj. W dzisiejszym filmie pochylimy się nad stresem i niepokojem związanym z Twoją sytuacją finansową i przy pomocy E F T Tapping postaramy się razem zredukować te nieprzyjemne uczucia, które pojawiają się, kiedy myślisz o Twojej obecnej sytuacji finansowej. Zapraszam Cię, żebyś zamknęła sobie oczy, weź głęboki wdech. I pozwól sobie na to, żeby teraz naprawdę skontaktować się z całym tym stresem i niepokojem, jaki jest związany z Twoimi finansami w tej chwili. I chciałabym, żebyś oceniła intensywność tego stresu finansowego na skali od zera do dziesięciu, gdzie dziesięć jest to maksimum stresu, zero wcale. Pierwszy numer, jaki przyjdzie Ci do głowy. Zauważ, co dzieje się w Twoim ciele. Czy czujesz jeszcze jakieś inne emocje? I przechodzimy na punkt karate. Powtarzaj po mnie. Pomimo tego, że moje życie mnie w tej chwili przerasta i nie wiem, jak sobie z tym poradzę. Moja sytuacja finansowa jest bardzo kiepska i jest mi naprawdę ciężko, to decyduję się akceptować to, co teraz czuję. Pomimo tego, że bardzo się teraz stresuję pieniędzmi, nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Nie potrafię przestać o tym myśleć. To decyduję się akceptować to, co teraz czuję. Pomimo tego, że czuję się teraz taka niepewna, tak bardzo stresuję się moimi finansami, to decyduję się akceptować to, co teraz czuję. Decyduję się akceptować siebie taką i decyduję się ufać, że wszystko zawsze działa na moją korzyść. I przechodzimy na punkt brwi. Cały ten stres dotyczący pieniędzy to naprawdę mnie teraz przerasta. Nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Mam wrażenie, że w ogóle nie mam nad tą sytuacją kontroli. Tak bardzo martwię się o moją sytuację finansową. Nie wiem, jak zapłacę wszystkie rachunki.
Nie wiem, jak sobie z tym wszystkim poradzę. I bardzo się tym teraz martwię. Na następnych kilku punktach zapraszam Cię do tego, żebyś konkretnie opowiedziała, opowiedziała mi, co się dzieje w Twoim życiu w tej chwili, jeżeli chodzi o finanse. Co takiego się wydarzyło, co sprawia, że tak bardzo Cię stresuje Twoja sytuacja finansowa. Przechodź sobie na kolejne punkty i po prostu opowiedz mi. Możesz sobie wyobrazić, że chcesz się wyżalić swojej przyjaciółce. Powiedz mi, z czym sobie nie radzisz, dlaczego i jak się z tym czujesz. To jest bezpieczne, żeby mi o tym opowiedzieć. To jest bezpieczne, żeby trochę na to ponarzekać. Wywal to z siebie. Masz ku temu bezpieczną przestrzeń. Co czujesz, jak myślisz o twojej sytuacji finansowej? Dodaj ostatnie zdanie lub dwa. Przejdź na następny punkt, weź sobie głęboki wdech. I powtarzaj po mnie. Cały ten stres i napięcie. Jest mi naprawdę ciężko. To jest okej, żeby czuć te wszystkie trudne emocje. Całe to napięcie w moim ciele i w głowie. Tworzę teraz bezpieczną przestrzeń, by czuć te wszystkie emocje. Szanuję to, że tak się czuję. I zaczynam pozwalać mojemu ciału, żeby się zrelaksowało. Nawet jeżeli martwię się tym, co się wydarzy, to tu i teraz jestem okej. Tu i teraz jestem bezpieczna. I to jest bezpieczne, żeby się w tej sytuacji zrelaksować. Nawet jeżeli nie wiem, jak sobie z tym poradzić. To stres i panika nie pomoże mi działać bardziej logicznie i rozsądnie. Szanuję to, co czuję. I pozwalam sobie na to, by móc się teraz zrelaksować. Zanim będę znała wszystkie odpowiedzi. Bo nieważne, co się wydarzy, to na pewno sobie poradzę. Tak jak zawsze poradziłam sobie w przeszłości. Daję szansę mojemu ciału na to, żeby się zrelaksowało. Daję szansę mojemu umysłowi, żeby na chwilę przestał o tym myśleć. Decyduję się uwolnić cały ten lęk i stres związany z moimi finansami. Uwalniam ten stres i lęk z każdej komórki w moim ciele. I uwalniam ten stres i lęk z każdej sytuacji w mojej przeszłości, kiedy tak się czułam. Czuję się coraz bardziej spokojnie. Nie muszę znać dokładnego rozwiązania tej sytuacji, żebym mogła zaufać sile wyższej, że i tak przez to przejdę. Żebym mogła zaufać sobie, że i tak sobie z tym poradzę. Moja sytuacja nie jest łatwa w tej chwili, ale kiedy jestem spokojna i opanowana, to jestem w stanie znaleźć lepsze rozwiązania. To jest bezpieczne, żeby się teraz zrelaksować. Wierzę w swoją odporność i w moje zasoby. Poradzę sobie w tej sytuacji. Wszystko zawsze działa na moją korzyść. Jestem silniejsza niż sobie z tego zdaję sprawę. To jest bezpieczne, żeby się zrelaksować w tej sytuacji. To jest bezpieczne, żeby zaufać, że wszystko się dobrze skończy. To jest bezpieczne, żeby uwolnić ten lęk i stres związany z moją sytuacją finansową. I zatrzymaj się, zamknij oczy, weź głęboki wdech. I jeszcze raz skontaktuj się z tym stresem i lękiem związanym z twoimi finansami. Oceń go w skali od zera do dziesięciu. Zobacz, jak się czujesz, zobacz, co się zmieniło. Mam nadzieję, że ten numer się obniżył. Jeżeli pojawiły się jakieś konkretne spo-, wspomnienia, możesz się nimi zająć przy pomocy Twojego asystenta E F T, który znajdziesz w opisie tego filmu. Na ekranie teraz pojawi się film, który jest ściśle powiązany z tym tematem, jak i również cała playlista dotycząca tematów finansowych, jak i również sukcesu. I ja, jak zwykle, dziękuję Ci za to, że bierzesz odpowiedzialność za swoje własne dobre samopoczucie i do zobaczenia w następnym filmie. Pokój, kochani.